Witam wszystkich zgromadzonych z tej strony Kuba Drzazga, to jest kanał o tym, jak skutecznie wykonywać robotę Scrum Mastera, Product Ownera oraz Project Managera. Zapraszam na kolejny odcinek Zainspiruj Mnie Kuba. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się bardzo ciekawym zagadnieniem, a mianowicie skalowaniem Scruma. Najpierw powiemy sobie, co to w ogóle znaczy skalować Scruma. Następnie przedstawię Wam aż 11 zasad, którymi warto się kierować, jeżeli zdecydujecie się na skalowanie Scruma. Skalowanie Scruma dokładnie oznacza zwiększenie liczby zespołów scrumowych współpracujących przy wytwarzaniu jednego konkretnego produktu. Celem skalowania jest więcej wykonanej pracy w jednostce czasu, no nazwijmy to <laughs> wyższą przepustowością albo wyższym velocity. I słuchajcie, ta koncepcja skalowania jest bardzo różna od skalowania metody Kanban, ale o tym powstanie zupełnie oddzielny odcinek. Zasada numer 1 skalowania Scruma głosi, że skalowanie to ostateczność. Bardzo ważny, no <laughs> i równie oczywisty fakt jest taki, że skalowanie Scruma no to bardzo kosztowna sprawa. No słuchajcie, więcej ludzi to więcej kasy, więcej pieniędzy. No i równie ważna kwestia, ale już trochę mniej oczywista jest taka, że wraz ze skalą spada coraz bardziej efektywność. Czyli skalowanie powoduje, że dowozimy średnio coraz mniej na jednego pracownika. 20 zsynchronizowanych zespołów nie dowiezie 20 razy tyle, co jeden zespół, tylko mniej. W skrajnych przypadkach może się nawet okazać, że dodawanie kolejnych zespołów spowoduje, że całościowo będziemy dowozili mniej, że ten narzut powiązany na przykład z synchronizacją będzie za duży. No i może nawet w skrajnych <laughs> przypadkach się okazać, że 20 zespołów dowiezie mniej niż 15 zespołów. Dodatkowo czas dostarczania pojedynczego zadania najprawdopodobniej się wydłuży, a przewidywalność postępu prac prawie na pewno spadnie. Wraz ze skalą powstaje coraz większy tłuszczyk procesowy, czyli nakład na proces. No, powiedzmy, że od <laughs> skalowania trzeba zapłacić podatek. Wynika to głównie z synchronizacji coraz większej liczby osób, nie? No i przy skalowaniu jest też ryzyko, że przy tym samym velocity, czy przy tym samym throughpucie będzie mniej wartości biznesowej. Bardzo łatwo stracić wizję produktu z oczu i zacząć po prostu tworzyć kolejną fabrykę feature'ów jako kolejny zespół, nie? Więc decydujcie się na skalowanie dopiero gdy już nie widzicie absolutnie żadnych innych sposobów optymalizacji efektywności. Nie? Musicie mieć naprawdę dobre uzasadnienie biznesowe, żeby iść w skalę. No i słuchajcie, zapraszam Was na odcinek o 5 Focusing Steps, no, gdzie skalowanie było dopiero czwartym krokiem.
Jeżeli jeszcze Was nie zniechęciłem do skalowania Scruma, to pora na drugą zasadę skalowania. Jeżeli chcesz skalować Scruma, to musisz mieć Scruma. Jeżeli nie masz Scruma dobrze zaimplementowanego, to proponuję się najpierw zatrzymać i zrobić porządnego Scruma. No, takiego, którego później dopiero będziemy rozwijać w skali. No i dlaczego to jest takie ważne? Moje doświadczenie mówi mi, że wszelkiego rodzaju Scrum baty są najczęściej ułomne, powodują pewnego rodzaju problemy. No i teraz wszystkie nieudolności procesowe, które objawiają się w małej skali, w dużej wzrosną wykładniczo. No mówiąc bardziej bezpośrednio, będzie jeszcze większy burdel. Skalowanie Scruma to nie jest przejście w coś innego niż Scrum. Pamiętajcie, skalowany Scrum to dalej w 100% Scrum. Wszystkie zasady ze Scrum Guide'a dalej obowiązują. Ja jestem z tym zupełnie okej, że ktoś nie chce pracować w Scrumie. No są inne narzędzia, czasami w niektórych przypadkach lepsze nawet do niektórych rozwiązań. Jeżeli jednak na tego Scruma się już zdecydowaliśmy, to warto go robić porządnie. I moje doświadczenie jest takie, że gmeranie przy definicji właśnie frameworku Scruma prawie zawsze <laughs> kończy się tak samo źle. A w przypadku skali, czyli większej wielkości, no to już jest totalnie ryzykowny pomysł. No nie warto po prostu. Kolejna zasada to skracaj pętle zwrotne. Jak wspominałem, większa skala to więcej problemów, które wystąpią. No na pewno wystąpią. Musimy się o nich jak najszybciej dowiadywać. Niezbędny jest tutaj empiryzm, czyli system nerwowy, który jak najszybciej pozwoli nam te problemy zauważać. No i teraz skracanie pętli zwrotnych oznacza na przykład częstą synchronizację pomiędzy zespołami, częstszą integrację ich pracy. Jednak najlepiej jakby udało się robić releasy częściej. No niestety ja widzę tutaj tendencję odwrotną. Nie dość, że nie ma przyspieszenia <laughs> release'ów, to nawet nie kończy się sprintów z potentially releasable product that is useful and thoroughly tested. Czyli <laughs> nie kończymy sprintów z inkrementami produktów, które są gruntownie przetestowane, zintegrowane i używalne przez kogoś, nie? No czyli nadającymi się do release'u tu i teraz, nie? I teraz jeżeli zrezygnujemy z tego podejścia, słuchajcie, no prosimy się o kłopoty. Piąta zasada skalowania Scruma mówi, że jeden produkt może mieć tylko jednego product ownera. Struktury z wieloma product ownerami z mojego doświadczenia zawsze kończą się źle. Mówiłem o tym w odcinku 32 oraz w odcinku 14, no <laughs> dużo więcej. Jednak to, co ja często zauważam właśnie wraz ze skalowaniem Scruma, że jest silna tendencja, żeby jednak tam kilku product ownerów upchnąć. Szósta zasada mówi, uwaga na przeciążenie product ownera. Jak już wspominałem, product owner może być tylko jeden. I to on, ona, no, zależy od płci, <laughs> ma ostatnie słowo, odnośnie produktu. Jednak może mieć ta osoba do pomocy cały sztab ludzi.
którym może delegować swoją pracę. Idealnie też przekazywać jak najwięcej obowiązków deweloperom. Nikt nie powiedział, że nie mogą pisać wymagań. Siódma zasada to mierz efektywność. Warto wiedzieć, jak wraz ze skalą zmienia się efektywność prac. Najlepiej pokazać to na liczbach. No, bardzo fajnie mogą tutaj się przydać właśnie metryki Evidence-Based Management, opisane w odcinku 27. Ósma zasada skalowania mówi, jeżeli to możliwe, rośnij ewolucyjnie. Wraz ze wzrostem pojawia się dużo nowych problemów. I teraz duży, nagły wzrost to dużo nowych problemów do rozwiązania jednocześnie. Dziewiąta zasada skalowania Scruma mówi: zastosuj gotowy framework. Przy więcej niż dwóch zespołach warto się zastanowić, czy nie zastosować jakiegoś gotowego frameworka do skalowania Scruma, na przykład Nexusa, Lessa czy Scrum at Scale. Tak tylko dodam, że bardzo popularny ostatnio SAFe to nie jest skalowany Scrum, to jest po prostu coś innego. Dziesiąta zasada skalowania Scruma głosi, że zwiększaj interdyscyplinarność zespołów. Słuchajcie, byłoby super, jakby udało się dojść do feature teamów, czyli zespołów, gdzie każdy jest w stanie tworzyć releasowalny inkrement bez pomocy innych zespołów. Słuchajcie, im mniej zależności, tym lepiej. Właśnie, te zależności pomiędzy zespołami często są w stanie pogrążyć skalowanego Scruma. No słuchajcie, dużo więcej mówię <laughs> o interdyscyplinarności w odcinku 15. Zasada 11. Unikaj rozproszonych zespołów. Słuchajcie, rozproszone zespoły to dodatkowy poziom skomplikowania, dodatkowy narzut na komunikację. No wiadomo, no jak mus, to mus. Ale warto mieć na uwadze, że jeżeli jest to możliwe, to redukujmy ilość stref czasowych i lokalizacji. Nie dodawajmy <laughs> nowych. Idealnie jakby, słuchajcie, wszyscy deweloperzy, Scrum Masterzy i jeden product owner pracowali w jednym biurze, także w każdej chwili każdy może o wszystko zapytać swojego kolegę. I to na dzisiaj tyle. Jeżeli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę i zasubskrybujcie kanał. Słuchajcie, no jeżeli macie jakieś własne zasady skalowania, o których nie powiedziałem, koniecznie napiszcie o tym w komentarzu. Scrum on!